Somaliland oficjalnie zaprzecza doniesieniom, że zgodziło się przyjąć uchodźców z Gazy lub gościć izraelskie bazy wojskowe w zamian za uznanie przez Izrael. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Somalilandu odrzuca to, co nazywa fałszywymi twierdzeniami prezydenta Somalii, który zarzucił, że Izrael zażądał takich warunków w ramach umowy o uznaniu. Somaliland podkreśla, że jego relacje z Izraelem są tylko dyplomatyczne, twierdząc, że oskarżenia mają podważyć jego rosnącą pozycję międzynarodową. Więc Jakub Lepen, kiedy patrzysz na te obrazy, kiedy widzisz te flagi, kiedy rozumiesz znaczenie tego, co się dzieje w tej części regionu, opowiedz ze swojej perspektywy bezpieczeństwa, co się tam dzieje.
Tak, te niezwykłe obrazy prezentują się z perspektywy bezpieczeństwa i strategii. To jest ogromny ruch, ponieważ zasadniczo otwiera drzwi. Nie mamy potwierdzenia, ale można przypuszczać, że to zmierza w tym kierunku. Izrael ma utworzyć bazę morską, logistyczną i wywiadowczą. Około 300 kilometrów od Huti i od irańskich prób przejęcia kontroli nad Morzem Czerwonym Irańczycy i Huti próbowali ustanowić blokadę. Próbowali zniszczyć praktycznie cały ruch morski kierujący się do Eilat, zaszkodzili też ruchowi morskiemu zmierzającemu do kanału Sueskiego i do Akaby. Ostatecznie próbują przejąć kontrolę nad Morzem Czerwonym i nałożyć na nas morską blokadę. Jemen to miejsce, gdzie Huti produkują i montują pociski balistyczne, by wystrzeliwać je w stronę naszych miast. Przy każdej eskalacji zamiast pokonywać 2000 kilometrów i wysyłać okręty rakietowe czy podwodne, co jest dużą odległością, jeśli Izrael założy tam bazę, co moim zdaniem się wydarzy, łatwiej będzie zwalczać to zagrożenie. A także, aby powstrzymać Irańczyków przed przejęciem kontroli nad Morzem Czerwonym, izraelska marynarka wojenna, nawiasem mówiąc, będzie musiała się rozbudować. Kiedyś była większa, wcześniej istniała baza w Sharm el-Sheikh. To możliwe, ale wymaga zobowiązań budżetowych. Myślę, że Izrael zachowuje się jak regionalna potęga, budując sojusze z krajami o wspólnych interesach. I oczywiście to wywoła niezadowolenie, wzburzy niektórych, ale myślę, że korzyści tutaj zdecydowanie przewyższają wszelkie koszty związane z ewentualną dyplomatyczną reakcją.
To wyraźny znak zmieniających się czasów. Patrząc ponownie na te obrazy, Michale, jakie jest twoje odczucie co do znaczenia tej chwili?
Powiem więc tak, rozmawiałyśmy wcześniej o porozumieniach Abrahama, o ich potencjale i o tym, co mogą oznaczać dla regionu i nie tylko. I powiedziałabym, że to jest krok we właściwym kierunku, jeśli można tak powiedzieć, w walce z wojną, która została rozpętana przeciwko zmianom wynikającym z porozumień Abrahama. To bardzo mocny sygnał także wobec przestępczego reżimu islamskiego w Iranie, którego częścią są Huti, Hezbollah i Hamas, ale są to ich pełnomocnicy.
Zrozumienie, że istnieje taka możliwość, że będziemy w stanie rozszerzyć te porozumienia Abrahama i przesunąć tektoniczne zmiany, które by ze sobą przyniosły. I faktycznie wzmocnić je czymś tego rodzaju, oczywiście, umożliwiając także nie tylko strategiczne postępy i zapewniając, że Huti nie będą mogli trzymać nas w niewoli za każdym razem, gdy zechcą, używając tych pocisków balistycznych. Ale być może zmierzamy ku większej zmianie, którą porozumienia Abrahama mogą przynieść regionowi. Jak powiedziałam, a nawet dalej.
Czy jesteś optymistką, krótko mówiąc, że w nadchodzącym roku uda się rozszerzyć to tak zwane koło pokoju?
Wiesz, to naprawdę będzie zależało od tego, gdzie Stany Zjednoczone zdecydują się położyć swój ciężar, jeśli mnie pytasz. To znaczy, że to jest prawie przeciwieństwo tego, co widzieliśmy wczoraj. Turcja i Katar mogą być sojusznikami, ale nie są nimi w kontekście tego, co porozumienia Abrahama oferują regionowi. To jest krok w przeciwnym kierunku i mam nadzieję, że właśnie w tym kierunku będziemy zmierzać w nadchodzącym roku.